Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Słyszałam ostatnio takie zdanie, że zadaniem chrześcijanina jest dążenie do jedności. Pan Bóg nie potrzebuje działaczy. Pan Bóg potrzebuje ludzi, którzy głęboko w sercu pragną zjednoczenia. Dużo mówimy ostatnio o Janie Pawle drugim i on chyba jest dla nas takim nauczycielem dążenia do jedności. Kiedy patrzymy na te spotkania, które odbywał, docierał z przesłaniem jedności, z tym zadaniem jednoczenia ludzi, nawet w najbardziej niebezpieczne regiony świata. I pamiętamy pewnie jego otwarty gest, otwarte ramiona i głębokie spojrzenie, którym szukał w człowieku prawdy, ale pewnie też szukał dobra, bo dobro jest ukryte w każdym człowieku. Zadaniem chrześcijanina, zadaniem każdego z nas jest wprowadzanie jedności i dążenie do jedności. Podtrzymujmy wiarę, którą miał w sobie Jan Paweł drugi, że jedność jest możliwa.